Że idę na Valores, na dół.
A gdzie są? Tam na dole gdzieś?
Tam na boisku, no.
Tutaj też jest Akademia BTT. Dosyć słynna taka akademia. Walory są tam, nie? Na Campo de Football. To idź, bo chyba do 12 są.
Proszę?
Ile jest?
6-0 dla mnie, 3-1 dla mnie i 30-0 dla mnie.
Dzisiaj trzecią rundę Janek wygrał 6-3, 6-2 i naprawdę zagrał bardzo dobry mecz, tak jak po turnieju Tech Cup. No mamy tutaj założenia głównie takie, żeby miał dobre nastawienie, żeby walczył o każdy punkt bez względu na wynik. I ta presja z niego trochę jakby zeszła tego wyniku i gra już trochę luźniej, swobodniej. No i z tym Suarezem grał też w Rafa Nadal Tour w Barcelonie i tam z nim wygrał 6-4, 7-6, a tutaj 6-3, 6-2 i w ważnych momentach grał odważnie, pewnie, zdecydowanie, z dobrym nastawieniem, także mecz bardzo pozytywny. I jutro ćwierćfinał z Tomasem Martinem Dufkiem, czyli rewanż za półfinał w Barcelonie. Spodziewamy się bardzo ciężkiego meczu. Tomas gra też bardzo dobrze, także no na pewno będzie ciężko. Ja się nie stresuję kompletnie tym meczem. Po prostu założenie jest, żeby mieć jak najlepsze nastawienie, podjąć wysiłek o każdy punkt i co ma być, to będzie i żeby Janek zszedł po prostu z kortu zadowolony, bez względu na wynik. Tomasem Dufkiem, z którym przegrał w pierwszym turnieju Rafa Nadal Tour w Barcelonie 10-7. Mecz, jak wiecie, był bardzo zacięty, wyrównany. Janek wtedy nie grał najlepiej, ale był w lepszej formie niż jest obecnie. Teraz jest w trochę gorszej formie. No i oczekiwania, jeżeli chodzi tutaj o ten turniej, są dużo mniejsze, ale to może i dobrze. Przynajmniej nie jest faworytem w tym meczu. No a dla Tomasa na pewno Janek jest niewygodny. Także zobaczymy, na ile Janek będzie w stanie dzisiaj walczyć o każdy punkt, być w miarę taki zrównoważony emocjonalnie, w miarę spokojny.
Bo jeżeli taki będzie, to ma wtedy duże szanse. Ale pozytywne jest to, że do ćwierćfinału doszedł i jakby utrzyma się w klasyfikacji generalnej chyba na 5. miejscu, jeśli chodzi o Rafa Nadal Tour, a 7 dostaje się do Mastersa. Także jest ok, nie ma nic do stracenia, może być tylko lepiej.
No niestety Janek przegrał 6-4, 6-1. Ogólnie mecz był mega zacięty do po 4. Janek zaczął super, grał bardzo spokojnie, mądrze, grał skróty, otwierał kort, chodził do siatki. No, grał naprawdę bardzo dobrze, prowadził 2-0, ale potem przegrał 3 gemy z rzędu, było 2-3 i zaczął mieć jakieś tam wątpliwości. Ale punkty były tak długie, tak męczące, że Jankowi zaczynało brakować siły i potem było po 4 i potem przegrał dwa gemy dosyć gładko i już widać było, że ma coraz mniej siły, już było mu ciężko. No i w drugim przy 0-3 znowu zaczął walczyć i jeszcze próbował, ale to było za mało. Także jeżeli chodzi o nastawienie, do po 4 bardzo dobrze i od 4-6 0-3, ale tutaj miał ten przestój tych 5 gemów, no i to go kosztowało tak naprawdę cały mecz. No i co? Mam nadzieję, że sobie da sprawę z tego, że ważny jest odpoczynek, ważne jest to, co je, ważne jest, żeby po prostu nie bawić się może tak dużo między meczami, grać w piłkę, latać po kortach i tak dalej, tylko trochę odpocząć. Ale mam nadzieję, że po meczu zaraz jak porozmawiamy, to sobie sam z tego zda sprawę, bo Tomas oczywiście tak się nie bawi tutaj z innymi i nie gra w piłkę i nie jest na tych wszystkich valores i tak dalej, także miał więcej siły, no i lepiej to wytrzymał. No ale też styl gry Tomasa jest taki, on zawsze tak gra, a Janek próbował więcej, chodził do siatki na drive'a, na woleja i też robił trochę błędów, no ale starał się grać odważnie i to było pozytywne. Myślę, że to się na dłuższą metę opłaci. I tutaj też był przedstawiciel z Heda, Jordi, i też mówił, że Janek widzi, że lubi chodzić do przodu. Ja mówię, no może tak nie lubi, ale uczymy się tego i chcę, żeby tego się uczył, bo to na dłuższą perspektywę będzie się opłacać, będzie miał więcej umiejętności. Także to było na plus. No a tamten ogólnie do siatki nie chodzi, tylko wiadomo, punktuje, punktuje, dobrze gra crossy, otwiera kort. Mega solidny. Także, no tak jak się spodziewałem, mecz miał być bardzo ciężki i taki był. Janek w trochę gorszej formie i też już zmęczony po 8 meczach w bardzo krótkim czasie. No ale to nie są żadne wymówki, po prostu Tomas był lepszy. No i teraz wracamy, odpoczynek i niedługo turniej w Murcji w przyszłym tygodniu.